Cześć, witam Was na moim kanale. Jak widzicie, materiał z nory Preppersa. Z nory Preppersa, bo będziemy dzisiaj znowu przygotowywać. Jak wiecie, wielkimi krokami zbliża się do nas wiosna, zima już odchodzi. Mamy temperatury dodatnie, pięknie świeci słońce, co sprzyja też wyprawom, aktywnościom, także warto też nie siebie, ale też nawet swój pojazd przygotować właśnie do wyjazdów w teren, na kemping, na biwak, na ryby, do lasu, na różne podróże. W tym roku będę chciał też troszkę obozować przy samochodzie. Zobaczymy, jak to nam czas na to pozwoli, ale mam w planie właśnie też obóz właśnie, że wybieram się gdzieś z samochodem i przy tym samochodzie po prostu rozbijam sobie coś w rodzaju kempingu. Będę zabierał solary, stację ładującą i jakieś inne rzeczy, namiot, hamaki. Zobaczymy. To będzie takie obozowanie na zasadzie kempingu pewnie. Zobaczymy. Ale chciałbym właśnie przygotować sobie też właśnie do samochodu rzeczy, które będą na stałe zamontowane, które często też zapominam zabierać ze sobą na swoje leśne wyprawy, czy idę pieszo, czy jadę samochodem, a będą one na stałe zamontowane. Już sobie odmalowałem stary mój, to jest tylny boczek od klapy samochodu, od boku. Jak wiecie, u mnie w moim samochodzie drzwi otwierają się na bok, także w kolorze była szarym, pomalowana na czarno. Myślę, że będzie troszkę takie odświeżenie swojego pojazdu. I na tej klapie tylnej chciałbym właśnie zamontować elementy wyposażenia, które też często zapominam zabierać nieraz w teren, albo po prostu nie chce mi się ich nosić, bo ważą dosyć tyle. Takie jak łopata, siekierka, apteczka i dorzucimy tu jeszcze jakieś elementy. Będę musiał oczywiście nawiercić, będę musiał zrobić paski mocujące, które będą z rzepem zapinane. Dzisiaj po prostu zajmiemy się rozmieszczeniem elementów. Możecie mi napisać w komentarzach, co wy lubicie wozić w samochodzie swoim, z rzeczy takich, których używacie w terenie, macie pod ręką, nie chce i wam się nosić, albo niektóre rzeczy, które zapominacie ze sobą zabrać. Zapraszam na odcinek. Oczywiście jak odnawiam tył samochodu, to też zacząłem odnawiać, troszkę już się zakurzyło, bo to już chwilę leży. Odnowiłem też boczki w samochodzie. One były też docelowo były szare oryginalnie. Odmalowałem, obłożyłem ekoskórą, tu wkleiłem parakord w formie takiego wykończenia. Klamki tak samo, jest to, już leży z miesiąc czasu.
Kratka na głośnik też odmalowana, także pozostaje nam tylko montaż i kosmetyka. Tu mamy drugą kratkę i też uchwyt do drzwi, które tutaj widzicie malowałem. Ten boczek jest tak. Stara welurowa tapicerka została zdarta, klej zczyszczony i tu wkleję po prostu tylko skórę i poprzykręcam resztę elementów. Na dole będzie przykręcony zasobnik, ta kieszeń takie, na takie różne rzeczy, na pierdoły. Jak to wyjdzie, sam nie wiem. Mam nadzieję, że takie odświeżenie, przygotowanie swojego pojazdu do takich wypraw outdoorowych fajnie się sprawdzi w tym roku podczas moich właśnie takich wypraw turystycznych. Oczywiście będą też wyprawy survivalowe, terenowe, obozowanie, ale też będą właśnie wyprawy samochodem, takie bardziej outdoorowe, turystyczne. Jeśli macie taką możliwość, przygotowujcie sobie swoje pojazdy. Nie mówię, że macie ściągać boczki, malować. Ja to zrobiłem, bo samochód jest stary, służy mi właśnie do użytku takiego codziennego i do moich leśnych wypraw, dlatego przygotowuję sobie właśnie na takie wyprawy outdoorowe. Zanim zacznę nawiercać i nitować paski, elementy właśnie mocujące, rozplanuję, co trafi właśnie na ten boczek tylnej klapy bagażnika. Chciałbym na pewno, żeby trafiła tutaj siekierka. Siekierki nie zabieram bardzo często w teren, a jak obozuję, będę obozował, będę może potrzebował większego narzędzia. Tymczasowo montuję właśnie taką większą siekierę, tym bardziej, że nie muszę jej nosić, a będę ją miał pod ręką. Myślałem, żeby ją zamocować właśnie tutaj w górnej części, żeby była pod ręką. Chodźcie bliżej, będziecie lepiej widzieć. Kolejnym elementem chciałbym, żeby trafiła właśnie tutaj rzecz, którą też często używam w terenie, ale której już długi czas nie używałem. Będzie to piła ręczna, taka wysuwana Fiskarsa. Nie wiem, czy widzieliście ją gdzieś u mnie na filmie, ale ta piła po prostu u mnie leżakuje, nie użytkuję jej bardzo długi czas. Myślę, że znajdzie swoje zastosowanie właśnie przy moim aucie. Piła, siekiera, łopata, apteczka przede wszystkim. Apteczkę, jest to apteczka z samochodu takiego większego, z busa wyciągnięta. Zawartość jaka jest, później Wam pokażę. Dodatkowo został tu dorzucony koc termiczny. Wiadomo, do czego służy. Ta apteczka doskonale tutaj się wkomponuje. Tutaj dodatkowo okleję krzyżykiem, że jest to miejsce na apteczkę. Tutaj te dwie Tutaj tą szczelinę chciałbym wypełnić dwoma butelkami półlitrowymi wody. W terenie woda jest niezbędna. Może będzie taka sytuacja, że trzeba będzie po prostu komuś użyczyć tej wody gdzieś tam w podróży. To chciałbym też na stałe, żeby w samochodzie było zamontowane światło ostrzegawcze, awaryjne. Mogliście już materiał zobaczyć właśnie u mnie na kanale. Flara sygnalizacyjna też się przyda. Albo zamocuję ją gdzieś tutaj, też na paskach. Będę na razie rozkładał, bo rozplanowanie na pewno te trzy rzeczy zostają w tej wersji, które są. Dodatkowo dojdą tu butelki z wodą. Co by jeszcze tutaj dorzucić? Na pewno dorzuciłbym tutaj jeszcze latarkę zwykłą. Nie wybiorę latarki czołówki, bo latarkę czołówkę przeważnie zawsze mam przy sobie, jak jadę w teren, ale wybiorę jedną z latarek właśnie takich wiszących, dodatkowo wyposażona w magnes, co pozwoli mi na przykład przy jakichś pracach przy samochodzie mogę podwiesić i myślę, że ta latarka też fajnie się spisze w terenie. Kolejną rzeczą, którą chciałbym, żeby na stałe też była w samochodzie, będzie nóż. Wybór noża zastanawiałem się, jaki wziąć. Myślę, że zdecyduję się właśnie na jedną z moich Mor. Mora 2000, którą dość rzadko ostatnio użytkuję w terenie. Bazuję na trochę innych nożach. Myślę, że ten nóż właśnie idealnie wkomponuje się właśnie tutaj w ten zestaw taki samochodowy EDC. Nóż Mora 2000 mogliście już nieraz widzieć. Zapraszam do materiału, kiedy zakupiłem ten nóż i robiłem właśnie test, czy warto kupić nóż Mora. Obejście i zdecydujcie sami. Tą flarę sygnalizacyjną i latarkę myślę, że warto będzie zastosować gdzieś troszkę niżej, bo zapomniałem, że ma tu trafić jeszcze łopata, taka większa łopata saperka, która też się przydaje. Myślę, że może się przydać właśnie w moich podróżach. Oczywiście jest to łopata przerobiona przeze mnie. Była ona o wiele dłuższa i oczywiście wykończona była. Nie była tak jak tutaj to w kształcie takiego serca, tylko po prostu była prostokątem. Za pomocą szlifierki dopracowałem ją troszkę, skróciłem, żeby elegancko się właśnie gdzieś tutaj mieściła. Myślę, że w ten sposób, jak ją tutaj zamocuję, albo tak, tak może nie. Myślę, że najlepszym wyborem byłoby zamocowanie jej w ten sposób. Tylko teraz pozostaje mi kwestia właśnie butelek z wodą.
Nawet takie rozplanowanie, żeby zaoszczędzić miejsca właśnie na takiej, nie jest mała powierzchnia, ale po prostu, żeby zmieścić wszystko, co przydać może mi się właśnie podczas moich wypraw, jest bardzo ważne i kluczowe, żeby rozplanować to, jak to właśnie wszystko porozmieszczać. Myślę, że tak, tylko że wtedy będzie mi powierzchnia łopaty właśnie wchodzić do bagażnika. W ten sposób też nie bardzo. Najlepsze rozwiązanie byłoby właśnie zamocowanie jej tutaj w ten sposób, bo ona się chowa. Może zróbmy to tak, to miejsce zostawię może na coś innego jeszcze mi przyjdzie, a tu zrobię po prostu paski, ewentualnie taką kieszeń z siatki na dwie butelki wody. Zobaczymy. Albo wodę mogę nawet tutaj umieścić, po prostu ją wcisnąć. Na razie zostawmy to jak jest. Jeśli by zrobiłbym to w ten sposób, to jeszcze zostaje mi tutaj ten cały prawie dolny panel do wykorzystania na jakieś rzeczy. Myślę, że kawałek liny tutaj jeszcze dorzucić. Mógłbym wykorzystać zamiast tej łopatki łopatkę piechoty. Jest dosyć mała, jest w pokrowcu. Mógłbym ją tutaj zamocować. Kurczę, może byłoby to lepsze rozwiązanie. Chociaż wolałbym też mieć jedną troszkę większą łopatę, która pozwoli, jakbym ugrzązł, żebym mógł się lepiej, bardziej okopać, a drugą będę nosił przy plecaku. Kurczę, kwestia rozplanowania. Ciężko to rozplanować, bo jest tu jakaś powierzchnia, ale żeby to wszystko miało jakąś spójność, to naprawdę potrzeba troszkę planowania. Oczywiście tu jakbym zastosował tą łopatkę, byłoby o wiele więcej miejsca. Zobaczcie. Może faktycznie zrobię to tak. Wiecie co? Zrobię to tak, bo mogę zastosować tutaj system mole, paski. Mamy tu zapięcia, także mogę to przypinać. Myślę, że będzie to lepszym rozwiązaniem, bo zaoszczędzę miejsca. A tą łopatę po prostu, jak będę potrzebował, będę jechał w nieznany teren, będę wrzucał ją do bagażnika, będę ją ze sobą zabierał. A tak będę musiał radzić sobie zwykłą łopatką piechoty. W ten sposób woda trafi właśnie tutaj, a jeszcze mam do rozplanowania właśnie tutaj ten dolny element i ten. To chyba na tyle. Ja zabieram się za nawiercanie i mocowanie. Wy się trzymajcie i do zobaczenia w następnym odcinku, a potem w terenie. Trzymajcie się, cześć!
Także możecie zobaczyć, już jest siekiera zamocowana.